Chciałam spytać o twoją konstrukcję psychiczną, bo tak powiedziałaś o tym kryzysie w wieku lat 22, czyli o pierwszej jakby takiej śmierci, rozumiem, bliskiej osoby.
Tak.
Bo to człowiek 20-letni nie spodziewa się, że ktoś mu umrze.
To prawda.
Ale no, okazało się, że to nie jedyna śmierć w twoim życiu bliskiej osoby i potem zmarł twój mąż Dominik Połoński, który był twoją inspiracją, twoim muzem. Jak to określić?
Tak, ładne to, co powiedziałaś, moim muzem. No moją miłością, był moją ogromną miłością, jakimś spełnieniem.
Skąd wzięłaś siłę?
Największym przyjacielem też. Ja myślę, że miłość jest z miłości, siła jest z miłości, wiesz? Oczywiście to nie jest takie wszystko różowe, bo ja dzisiaj mogę usiąść po 7 latach i też no, po różnych etapach tego odchodzenia Dominika, bo to nie, człowiek nie odchodzi w momencie śmierci. Jak się jest z kimś tak blisko, jak my byliśmy, to trwa. Ten proces musi wybrzmieć.
Ale on też miał guza mózgu, Dominik, prawda? Czyli wy też walczyliście i on walczył. To nie było tak, że on się położył i umarł, prawda?
No właściwie całe nasze takie ponad 7,5-roczne małżeństwo no było taką walką. Tak.
Było naznaczone.